List miłosny od Twojej osoby ukochanej. Witam serdecznie, kochani słuchacze, subskrybenci i moi kochani widzowie. Dziękuję, że jesteście. Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was również na wróżby indywidualne, miłosne i na różne inne tematy. Zapraszam serdecznie. Czas oczekiwania jeden do trzech maksymalnie dni. Zapraszam serdecznie, kochani. Dzisiaj zobaczmy sobie za pomocą kart Tarota, co ta osoba chce Ci w liście miłosnym przekazać, powiedzieć, tak? Co może wysło- jak wysłowić to, co czuje. Więc skupmy się na osobie ukochanej i zobaczmy. List miłosny. Pokażcie, kochane karty. List miłosny. Pokażcie, kochane karty. Pokażcie, kochane karty. List miłosny. Pokażcie, kochane karty. Pokażcie, kochane karty. Pokażcie, kochane karty. List miłosny. List miłosny. List miłosny od osoby ukochanej. Pokażcie, kochane karty. List miłosny od osoby ukochanej. List miłosny. List miłosny. W przełożeniu mamy, kochani, kartę Tarota. O, magik. Magik, yy, mag, czyli być może manipulacje znowu, lub ta osoba być może afirmuje, prosi, być może używa wszystkich swoich czarów, zdolności, talentów, by tutaj napisać do Was. Ale jest tutaj manipulacja pewna, także myślę, że przestroga, pewny manipulant, który manipuluje w nieskończoności, który ciągle jakby próbuje manipulować. Myślę o tym, co się stało między nami bardzo intensywnie. Myślę po prostu, aż mi głowa pęka. Myślę bardzo aktywnie, intensywnie, co się stało, dlaczego tak się stało między nami, dlaczego wszystko się popsuło. Mam silne ego i trudno mi po prostu pogodzić się z tą sytuacją. Myślę, że oboje mamy silne ego i chcemy udowadniać sobie rację. Walczymy na te silne ego, udowadniamy sobie coś, kto miał rację i to jest bardzo trudne dla mnie. Nie wiem, kto zawinił, kto zachował się w ten sposób, że nie udało nam się razem być, nie udało nam się być szczęśliwym. Jest to wszystko dla mnie bardzo smutne, bolesne. Yy, Tutaj yy, bardzo się zamartwiam tym, że nam się nie udało. Zmartwienia, smutki, negatywne podejście, negatywne myśli kierują codziennie mną, moimi właśnie przemyśleniami. Troszczę się, dlaczego nie mogliśmy znaleźć między sobą dobrej komunikacji. Źle śpię, myślę o nas, myślę o tym, co się stało między nami, dlaczego się nie udało. Myślę o tym, że jest dużo blokad, że odeszłaś. Mam lęki, że zawsze mnie zostawisz, opuścisz. Um, odeszłam już w tej chwili od tej relacji intelektualnie, mentalnie, zostawiłem to wszystko za sobą. Chcę wyruszyć w poszukiwaniu nowej wiedzy, nowych pomysłów, nowych projektów, uczyć się czegoś nowego, być może poznać też kogoś nowego. Bardzo cierpiałem. Zablokowałaś mnie, czy mamy straszne blokady na komunikacji. Odczuwam, że też ja jestem zablokowany emocjonalnie, byś mnie nie zraniła znowu. Chcę podjąć jakąś decyzję, pójść w którąś stronę odważnie, działać, zaryzykować, zrobić coś nowego, pójść w nową drogę, w nowy horyzont. Chcę podjąć jakąś decyzję, oczekuję efektów, chcę iść do przodu, chcę patrzeć w przyszłość, chcę zrobić jakiś ryzykowny krok, ryzykowny ruch, pokonać swoje blokady, lęki. Wspominam bardzo często nasze piękne czasy. Rozmyślam o przeszłości, jak było pięknie, tęsknię, wspominam. Mam emocje do Ciebie, dużo emocji i wspominam te czasy, kiedy było naprawdę pięknie.
Także próbuję poradzić sobie z tymi wszystkimi emocjami, które mnie ciągle opływają. Wspominam, marzę, mam dużo jakby marzeń właśnie związanych z Tobą, związanych z nami, które się nie zrealizowały niestety. Chcę użyć wszystkich swoich czarów, talentów, możliwości, byśmy jeszcze spróbowali być może być razem, ale boję się, boję się zranienia, boję się również mm, znowu porażki. Jakąś mam w sobie rezygnację, negatywne nastawienie, zmęczenie, że coś już w tej chwili dobiegło końca. Słucham swojej intuicji, obmyślam na poziomie głowy plan, co jeszcze może ewentualnie uratować naszą relację. Jest pociąg, chemia, emocje. Czuję bardzo duży pociąg do Ciebie. Na pewno duże przyciąganie między nami. Jesteś dla mnie również kobietą mądrą, inteligentną. Ja staram się pracować i być stabilny. Staram się odzyskać swoją stabilność. Być może nie jestem jeszcze tak stabilny jak Ty, ale próbuję odzyskać swoją stabilność. Na razie nie ma między nami jakiejś akcji, jakiegoś ruchu. Ty też jesteś bardzo surowa, zimna, nieraz nawet i odpychająca. Ale przeczekam ten moment i chciałbym, żeby jeszcze coś z tego wyszło, żeby jeszcze <clears throat> wykiełkowało coś z tego i chciałbym, żeby było to stabilne, <clears throat> żeby jakiś związek wyłonił się, wykluł się z tego, co zasialiśmy, z tego, co zasialiśmy wcześniej, żeby się coś z tego jeszcze rozwinęło, stabilnego, pięknego i żeby nie zburzyło się. Potrzeba to transformacji. Nie wiem, jaką decyzję mam podjąć. Na pewno nie mam jeszcze takich środków finansowych lub stabilności, ale chciałbym, żebyś była moją partnerką, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy byli w miłości. To chcę Ci powiedzieć, to chcę Ci napisać.
Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zapraszam Was na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.